Witam na kanale Moje Małe Podróże. Dawno nie widzieliśmy się. Mam nadzieję, że moje filmy Wam się podobają nadal i chciałabym Was zaprosić dzisiaj do miejscowości, która się nazywa Wielowieś i zapraszam Was na Kirkut, czyli Dom Wieczności Grobów Ży- Życia, czyli mówiąc potocznie na cmentarz żydowski. Chciałabym zwrócić uwagę, że powstał tu ten cmentarz około tysiąc siedemset dwudziestego drugiego roku. Według informacji zawiera jakieś dwieście pięćdziesiąt kirkutów, nagrobków, kirkutów. Można zwrócić uwagę na wygląd tych kirkutów. One są zwrócone w stronę wschodu, czyli w stronę Jerozolimy. Jeżeli chodzi o tutaj na przykład symbole na tych kirkutach, no to możecie zauważyć, że są na przykład złamane kwiaty, czy na przykład złamane świece, to znaczy, że ów nieżyjący zmarł śmiercią tragiczną. No i co? No i zapraszam na spacer po tym pięknym miejscu. Tak, i ten cmentarz jest położony tak na uboczu. Żeby się do niego tutaj dostać, no to trzeba przejechać przez pola. Na szczęście droga jest tak w miarę przygotowana, więc samochodem osobowym można tutaj dotrzeć. Ja osobóweczką, więc dotarłam. A jak się ktoś boi, to oczywiście może się przejść, więc zostawić sobie tam przy drodze głównej samochód i zrobić sobie spacerek. To już wedle woli. Tak, wiele z tych macew tutaj leży naturalnie poprzewracanych. Na tych macewach są zostawione kamienie. To według tradycji, jak się zostawia kamień, to znaczy, że był tutaj ktoś w odwiedziny i zostawił ten kamień. Ja tu jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz, że skoro ten cmentarz został założony w tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku, to jest tutaj, o, na przykład jak tu, taki nagrobek, którego właściwie już nie ma, więc idąc, to tak naprawdę nie wiemy, czy nie deptamy po jakichś nagrobkach, bo być może już powrastały na tyle, że idąc, o, na przykład jest między liśćmi, zwróćcie uwagę, Takie stare macewa już zarośnięta. Także tak to niestety ząb czasu pożarł, że tak powiem, piękno tego cmentarza, tego kirkutu. No tutaj jeszcze kawałek dalej znalazłam y, też taki wrośnięty już w ziemię zębem czasu, ale on zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, więc słuchajcie, ten nagrobek, ten, y, ta macewa, ten na tym cmentarzu ma sto lat. O, a tutaj jak się przejdę dalej, no to kolejne macewy, tu już nic niestety nie odczytamy, bo to już chyba zanikło całkiem i tu nic nie ma. Ale jak widzicie, jest tu sporo takich właśnie macew, nagrobków, które niestety czasu nie przetrwały. Tak, tutaj widać jakieś próby odzyskania zniszczonej i złamanej przez czas macewy, ale chyba tu będą słabe te próby. No i tam jeszcze ostrożnie tu chodzę, ponieważ, jak Wam mówiłam, wiele tych macew, nagrobków to już jest właściwie wrośniętych, więc nie wiadomo, czy gdzieś tutaj akurat pod nogami coś się nie nadarzy. No muszę powiedzieć, że chodząc tu po tym kirkucie trzeba naprawdę bardzo patrzeć pod nogi, bo tak jak mówiłam wcześniej, wiele tych nagrobków, macew jest już nieuchronnie wrośniętych w zie-, w ziemię. O, tak jak na przykład tu, widzicie, jest taki fragment, ale akurat leżą gałęzie, więc i tak bym po tym nie szła. Natomiast czasem jest tak, że są trawa i liście i to jest gdzieś tam wrośnięte i można sobie zrobić krzywdę. Tak, więc ostrożnie chodzimy tu. Cmentarz jest stary, więc tu różne rzeczy się zdarzyć mogą. Tak, i jeszcze muszę Wam powiedzieć, bo ja bardzo lubię chodzić po cmentarzach. Moi znajomi, którzy mnie znają, wiedzą o tym bardzo dobrze, że jestem cmentarzowa. I Wam powiem, o, tu muszę właśnie patrzeć, bo tu bym szła po nagrobku. Teraz zauważyłam, że położenie tego miejsca jest fantastyczne. Naprawdę jest yy, tak na uboczu. Jeździ tam, jeżdżą tam samochody, bo jest tam droga. Ale taki klimat tu jest naprawdę Tak, i tutaj pod jednym z drzew możemy zobaczyć napis Jonathan. Jonathan. Zobaczymy, czy pod jakimiś drzewami jest coś jeszcze. No i tu kolejny taki przewrócony pomnik. No już y, takich, y, tak jak mówiłam, zarośniętych macew czy pomników jest bardzo dużo w tym miejscu, dlatego że on ogólnie, ale jest utrzymany, bo widać, że ktoś tutaj się tym zajmuje i z tego co wiem, na pewno się zajmuje. Natomiast, i to jest widoczne, że to nie zostawione jest same sobie, ale no niestety ząb czasu nie pozwala na coś takiego, żeby to przetrwało, jeżeli faktycznie jest tylko dorywczo zajmowane. No i idę do drugiego drzewa, ponieważ już wcześniej wypatrzyłam tu napis. Tam był Jonathan, a tu mamy, moi drodzy, króla Salomona, kimkolwiek był. Cieszę się, że miałam okazję go tu spotkać pod pięknym drzewem. Naprawdę, drzewa i w ogóle teraz jest ten zimowy bardziej klimat, jest naprawdę wyśmienity i bardzo pasuje do tego miejsca. Nie byłam tu latem, więc nie wiem, jak wygląda tu latem, natomiast osobiście mnie się tutaj tak podoba, jak widzę to teraz i myślę, że chyba no sprawdzę latem może kiedyś dla porównania. Tak, ja już opuszczam to miejsce. Było mi bardzo miło tutaj gościć i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, polubiania, komentowania. Także moje małe podróże zapraszają już wkrótce. Mam nadzieję, że już teraz częściej będę filmy robiła. Ponadto zapraszam na stronę na Facebooku Moje Małe Podróże oraz Urbexowe Eksploracje, które są nieodłącznie związane z tą tematyką i są jakby moim tworem. Do zobaczenia wkrótce.